Jak co roku styczeń to dość ciężki czas dla indyków. Po świątecznych przecenach mamy przesyt, a duże tytuły wychodzące pod koniec roku dodatkowo przesłaniają premiery indyczych perełek. Dzisiaj wybrałem dla was trzy gry warte uwagi. Usiądźcie wygodnie i zaczynajmy ten nowy rok. Gunborg Dark Matters to zręcznościowa gra platformowa z elektryzującą muzyką synthwave i precyzyjnym sterowaniem. Uzbrojony w zaciekłe ostrze i potężną tarczę, masz za zadanie przebić się przez szalony statek kosmiczny pełen nikczemnych stworzeń i schwytać przerażających bossów, którzy go bronią. Czy masz to, czego potrzeba, aby stawić czoła ciągłym zagrożeniom, pozostając na nogach w ogniu walki? Czy potrafisz zachować spokój, gdy spływa na ciebie grad kul? Krótkie, wypełnione akcją poziomy czekają na zbadanie każdego zakamarka. Już teraz możesz sprawdzić wersję demo i zdecydować, czy to rozgrywka dla ciebie. Hidden Deeep to dynamiczny, eksploracyjny thriller science fiction. Rozgrywka ukazuje placówkę badawczo-górniczą znajdującą się ponad kilometr pod dnem oceanu. Grupa badaczy wykryła tam nieznane anomalie i zorganizowała wyprawę mającą na celu zbadanie tego tajemniczego zjawiska. Po sześćset osiemdziesięciu jeden dniach kontakt z nimi się urywa, a ty stajesz na czele drugiego zespołu. Musisz dotrzeć na miejsce, dowiedzieć się, co się stało i uratować ocalałych. Steruj członkami swojego zespołu bezpośrednio lub wydawaj im rozkazy. Masz do swojej dyspozycji kotwiczki na linie, skanery, drony i ciężkie maszyny. Broń się przed przerażającymi obcymi formami życia, które czekają w głębinach. Kampania fabularna i tryb wyzwań czekają na największych śmiałków. Pamiętaj, że ciemne jaskinie skrywają wiele tajemnic. Diplomacy is Not an Option to strategia czasu rzeczywistego rozgrywająca się w średniowieczu. Kraj przeżywa trudny okres. Chciwość i marnotrawstwo króla doprowadziły do kryzysu gospodarczego i powszechnych zamieszek chłopskich. Krążą pogłoski, że na słabo zbadanym kontynencie znajdują się złoża złota i innych cennych surowców. Twoim zadaniem jest przejęcie kontroli nad obcą ziemią, zdobycie jej skarbów i ułagodzenie nastrojów. Zadanie nie będzie proste. Lokalni tubylcy nie są zadowoleni z nowych sąsiadów. Ponadto na kontynencie są potwory, a lokalni magowie aktywnie uprawiają nekromancję. Jakie poświęcenie podniesiesz dla zdobycia zwycięstwa? Ile hord wrogów jesteś w stanie odeprzeć? I czy wrócisz do kraju ze złotem? Odpowiedzi na te inne pytania musisz poszukać samodzielnie. Jeżeli nie jesteś zdecydowany, to wersja demo czeka na Steamie. Tak się składa, że próbowałem wersji demo wszystkich trzech omawianych gier. Muszę przyznać, że niecierpliwie czekam na ich premiery, aby zobaczyć, jak sobie poradzą. Jeżeli znaleźliście coś jeszcze wartego wspomnienia, dajcie znać w komentarzach. Wszystkiego dobrego w nowym roku.